Po raz pierwszy stwierdzam, że po powrocie z Grecji tutaj w Polsce jest goręcej niż tam, gdzie byłem. Także upały są niemiłosierne. I wróciliśmy dzisiaj w nocy, jest godzina popołudniowa i postanowiłem od razu nagrać swoją sylwetkę po 7 dniach niećwiczenia na siłowni, po 7 dniach all inclusive i jedzenia wszystkiego, co było możliwe. Były pizze, były hamburgery, były lody. Nie ograniczałem się ani trochę, jeżeli chodzi o żywienie, dlatego pokażę Wam, ile przybrałem na wadze, jak zmieniła się moja sylwetka, a także dam Wam kilka uniwersalnych porad, które możecie zastosować, które są do wdrożenia bez większych restrykcji żywieniowych, ponieważ to, co powtarzam wielokrotnie na tym kanale, że to dieta jest dla Ciebie, a nie Ty dla niej, dlatego wakacje to powinien być przede wszystkim czas odpoczynku, a te zasady będą do zastosowania obok tych wakacji. Zapraszam. Po pierwsze, dzisiaj po wejściu na wagę, zaraz po przebudzeniu, zobaczyłem ponad 2 kg więcej niż przed samym wylotem. I teraz większość ludzi, którzy też to zrobią, którzy wejdą na to przeklęte urządzenie, stwierdzą, że przytyli 2 kg, że to jest koniec świata, 2 kilo w tydzień, to teraz będą musieli to odrabiać co najmniej przez miesiąc, utyli i bez sensu były te wakacje, po co w ogóle ten urlop? Nie, spokojnie. To, co zjadłeś na All Inclusive, też waży. Tak zwana treść jelitowa również jeszcze zalega w żołądku, w przewodzie pokarmowym i to też ma wpływ na wynik, który zobaczyłeś na wadze, bo musisz zapamiętać jedną fundamentalną kwestię, że waga to nie jest tylko tkanka tłuszczowa, tylko suma całego twojego organizmu. To jest tkanka tłuszczowa, treść jelitowa, woda, glikogen, twoje kości, wszystko. Także te fluktuacje wagi są zupełnie normalne i nie ma co się nimi przejmować, zwłaszcza po wakacjach, bo to jest normalne, że będziesz ważył więcej. Jeszcze nie spotkałem kogoś, kto by przyjechał i ważył mniej, a jeżeli tak, to po prostu nie skorzystał z urlopu, jest to bez sensu. I tutaj też zobaczycie na tym nagraniu, że mam po prostu retencję wody podskórnej. Ja jestem w stanie to rozpoznać, ponieważ zupełnie inaczej zachowuje się tłuszcz po dotknięciu, a zupełnie inaczej retencja. Jest taka bardziej płynna, bardziej wodnista. Możecie to zobaczyć na tym nagraniu. Chyba pierwszy youtuber, który pokazuje swoją retencję na brzuchu, ale żebyście mieli lepszy obraz i żebyście nie panikowali bezpośrednio po przylocie, że jesteście bardziej płascy, no bo też nie trenowaliście, więc jest to zupełnie normalne. Nie utraciliście masy mięśniowej, bo na to potrzeba znacznie więcej czasu niż tydzień. Nawet po miesiącu nie utracicie masy mięśniowej, a jeżeli tak, to i tak po powrocie na siłownię ją odzyskacie. Także naprawdę nie panikujcie, poczekajcie 4-5 dni, waga się unormuje i wtedy będziecie w stanie ocenić, co też się wydarzyło na wakacjach. U mnie obstawiam, że za tydzień będę ważył bardzo podobnie co przed wylotem. Być może przybyło mi pół kilograma tkanki tłuszczowej, co nie jest złym wynikiem, biorąc pod uwagę, że totalnie się nie ograniczałem, próbowałem wszystkiego, co się dało, ale pozostałem aktywny.
Ta aktywność wynika akurat z tego, jak lubię spędzać swój urlop. Nie lubię siedzieć w miejscu, nie lubię się opalać, nie lubię odpoczywać i leżeć na plaży, nie lubię bezczynności. Dlatego bardzo dużo chodziliśmy, miałem średnią kroków gdzieś na poziomie 20-25 tysięcy, ale nie była to średnia wymuszona. To nie jest tak, że ja musiałem chodzić, bo bałem się, że przytyję, tylko po prostu to wynika z tego, że chciałem coś zobaczyć. I ta aktywność fizyczna na wakacjach to jest taki fundament, to jest najważniejsza zasada i zawsze to powtarzam, że jeżeli chcesz schudnąć, to najlepiej uciąć kalorie, ale jeżeli chcesz utrzymać wypracowaną sylwetkę, to myśl o aktywności w ciągu całego dnia, żeby nie cały czas leżeć, ale pójść coś zobaczyć, przespacerować się. To zdecydowanie pomoże Ci utrzymać to, na co pracowałeś przez tak długi czas. Kolejną zasadą, jaką wdrożyłem, to owoce i warzywa najpierw. To znaczy szedłem na stołówkę i wybierałem najpierw całą michę warzyw, całą michę owoców i jadłem je bez żadnego limitu. Kompletnie się nie ograniczając, tam owoce były przepyszne i owoce, oprócz tego, że są świetne pod względem sytości, są niskokaloryczne, dostarczają błonnika, wody, minerałów, także warto jest je spożywać w każdej sytuacji. Natomiast tutaj w tym kontekście jest jeszcze jedna bardzo ciekawa zasada, ponieważ owoce to jest smak słodki. My w organizmie mamy receptory, które odpowiadają właśnie za ten smak i one się zapychają w momencie, kiedy spożywamy coś słodkiego. I jeżeli spożyjemy najpierw całą michę owoców, to już ten próg słodkości się nieco przesuwa i w konsekwencji będziemy w stanie zjeść dużo mniej innych słodyczy, czyli innych ciast, czekolad, innych smakołyków, niż gdyby tych owoców nie było. Dlatego warto najpierw właśnie zjeść całą michę owoców, stopniowo się przesłodzić i potem zjemy dużo mniej tego, co jest naprawdę wysokokaloryczne. W pierwszej kolejności starałem się też wybierać produkty wysokobiałkowe, dlatego że mi po prostu smakują, czyli jak był jakiś chudy indyk czy ryba, to też to w pierwszej kolejności jadłem i potem oczywiście smakołyki no limit, pod korek, tak bardzo jak poczułem się usatysfakcjonowany tym posiłkiem, ale przez to, że były warzywa, owoce, chude mięso, no to już byłem wstępnie zasycony i też jadłem tego na pewno dużo mniej, niż gdybym od razu się na nie rzucił. Jeżeli chodzi o spożycie alkoholu, to teoretycznie lepiej byłoby spożywać je w czystej formie, natomiast no, jeżeli tam był dostęp do smacznych drinków, no to zdecydowanie preferowałem je, mimo tego, że dostarczają więcej kalorii, ponieważ jest tam masa syropów, soków i tak dalej. No ale wakacje <laughs> ma się raz na jakiś czas, także nie ma co się przesadnie ograniczać i tak samo było z alkoholem. Jedyne co, to dbałem o to, żeby co drink pić też jakąś szklankę wody, żeby zadbać o nawodnienie, co też poprawiało moje zdolności, jeżeli chodzi o tą materię. Ale przede wszystkim pamiętajcie, że naprawdę wakacje ma się raz na jakiś czas i nie zbudowaliście swojej sylwetki w ciągu tygodnia, więc też w ciągu tygodnia jej nie stracicie, o ile będziecie aktywni, o ile będziecie pamiętali o nawodnieniu, warzywach, owocach, ruchu, bo to są takie fundamenty, które będą determinowały, jak wam pójdzie utrzymanie waszej formy podczas urlopu. To by było na tyle. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję na tym kanale i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pozdrawiam!